Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Draglaw. Zapraszam do kolejnej gry. I tutaj nasz pełny zestaw. Dzisiaj gramy w pełni na Bornheimach. Mam nadzieję, że będzie ciekawa gierka. Co nam dają Bornheimy? Mają dużą szybkostrzelność. Każdy z nich ma po 6 pocisków, mając dwa w rękach to jest 12 pocisków, 24 pociski będziemy strasznie szybko w stanie wystrzelić. Założenie jest takie, że wpadamy i strzelamy. Nieważne gdzie, wszystko. Zabijamy wszystko, co się rusza. Miejmy nadzieję, że nasi towarzysze nie wejdą przed nami, bo może być problem. Gramy teraz z sojusznikami na dość wysokich poziomach. Nie są to nowicjusze. Z niejednego pieca chleb jedli. W sumie mają poziom prestiżu równy do mojego, więc zawodowcy, zawodowcy. Mówię. Ale tak naprawdę zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przepraszam was, że tak wcześnie włączyłem nagrywanie, bo oczekiwanie w kolejce rzeczywiście trochę czasu zajmuje. Ale zobaczycie, że będzie warto poczekać tę chwilę razem ze mną na wyszukanie tej gry i zobaczenie, co się w niej wydarzy. Każda gra, jak dla mnie, tutaj jest wyjątkowa. Myślę, że każda jest warta obejrzenia. Każdy ma jakąś historię do opowiedzenia, prawda? I to jest właśnie urocze w tej grze, że nie ma gry, w której nie byłoby ciekawie opowiedzieć, tak? Będę starał się wam też mówić, co myślę w danym momencie gry, żebyście wiedzieli, jakie są moje plany, co chciałem zrobić, co chcę zrobić. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczmy. Pierwsze, o czym myślę, to gdzie się respię. To jest dla mnie istotne. Drugie, o czym myślę, czy gdzieś niedaleko nie zrespili się przeciwnicy. Zdarzają się takie mecze bardzo często, że są tuż obok nas przeciwnicy i niestety trzeba się z nimi najpierw zmierzyć. My zrespiliśmy się teraz przy Arsenale. Tutaj też się ludzie respią, więc na nich musimy uważać. Tu się respią ludzie. Na nich też musimy uważać, bo oni będą mieli do wyboru albo cegielnię, albo arsenał.
Na tych nie musimy uważać. Na ogół huta żelaza się bije między sobą tutaj. Okej. Ja przeładuję pistolety, bo jak widzicie mam po 5 pocisków, chcę mieć po 6. Zyskam tym, no, dodatkowe dwa strzały, tak? Te dwa strzały mogą mi uratować życie. Widzę, że nasz kolega gra na cicho, więc to mi się już podoba. Spróbuję przejść pod tymi krukami, które wam teraz wskazałem. Tak, by nie uruchomić alarmu dźwiękowego. Nawet względnie się udało zrobić to na cicho. Mimo tylu licznych pułapek dźwiękowych. I teraz widzę, że nie miało to żadnego znaczenia, tak? Jakby to, co miało być na cicho, zostało zrobione na bardzo głośno. Mamy jednego przeciwnika, czyli w sensie jednego bossa. Przeciwników powinniśmy mieć około 12. Idziemy do fortu. W forcie są zawsze dwie wskazówki. Ale wiadomo, użyjesz jednej, może wykluczyć drugą, tak? Będzie trzeba iść gdzieś dalej, jeżeli boss będzie daleko. Jeżeli będzie blisko... Jeżeli będzie blisko, to się nie wykluczy ta wskazówka z drugą wskazówką. Słyszę, że tam już dwie grupy się piorą. Pierą się. No niestety. To jest możliwe, że będziemy mieli na blisko. Nasz sojusznik nie uruchamia wskazówki. Ojej. Alarmy dźwiękowe wszędzie pouruchamiane. O, tak, zapaliliśmy się. Jesteśmy zapalonymi graczami, tak. Ja uwielbiam moje sucharki. Mam nadzieję, że wam też się podobają.
Dobrze, no wyłączyły się wskazówki. Idziemy do młynu. Mój kolega lubi się ze mnie śmiać. Ale nie będę wam o tym opowiadać. Nie, kiedyś bardzo mi się podobała taka dziewczyna, miała na imię Kalina. Mam nadzieję, że nikt z pracy tego nie ogląda. Nieważne, z podstawówki. Ta dziewczyna była z podstawówki, kłamię. Nie będę kłamał. Bardzo urocza dziewczyna. Miała na imię Kalina. I on oczywiście sobie tak idealnie zarymował. Kalina ze młyna. Dodawał potem, no, będzie młócone. Nie było młócone, nie było. Bardzo fajna dziewczyna, bardzo sympatyczna. Po co ja wam to opowiadam? Muszę cokolwiek gadać, nie? Ale tak... Akurat o tym tak słabo, nie? O swoich zainteresowaniach, miłościach szkolnych i tak dalej. Muszę przemyśleć nad tym, co mówię. Przemyśleć to, co mówię i pomyśleć nad tym, co mówię. Tak. Dalej. Jeszcze coś? Dobra. Poszło. Czemu ja się tak poprawiam? Może wam powiem od razu. Otóż umawiam się z pewną polonistką. Bardzo fajna z niej dziewczyna. I ona mnie poprawia. Dlatego ja sam siebie też poprawiam. Bo nie chcę, żeby ona oglądając to miała takie momenty omygy. Nie rób mi tego, no. Pójdę pochlastam, no. Okej. Dobra, poszukam darmowej apteczki. Poszukam NFZ-u. Jeśli nie znajdę NFZ-u, to będę martwy. Byle co mnie jest w stanie zabić. O! Znalazłem kasę chorych. Hehehe. Taki sucharek. Kasa chorych, bo kasa, pieniążki, te sprawy, no. Wiecie, jest i NFZ. No, była kasa chorych, musiał być i NFZ. No to teraz mamy na wypasie. Ale dzisiaj wyjątkowo krótko czekaliśmy w tej kolejce. Hehe, do NFZ-u. Okej. Okej, idźmy po...
naszą nagrodę, po naszego przeciwnika, bossa. Nasz sojusznik już jest prawie na miejscu. Nie, jest w więzieniu dopiero. Czy ja te kruki uruchomiłem? Nie, nie uruchomiłem tych kruków. Jest. Jest nadzieja, że nas nie wyczają, gdzie jesteśmy. Dlaczego się nie uruchomił immolator? To też jest istotna uwaga. Jeżeli jesteście w wodzie, immolator się nie zapali. Jakby siłą rzeczy wiadome. Woda gasi ogień, więc dlatego się nie zapala i możemy go wtedy dźgać nożem, tak? Aha, dostaję cynk, że tu są przeciwnicy. No. Aha. Dobra. Jednego mniej. Teraz trzeba zgasić sojusznika. A mówię, że... Ohohoho, sam się palę. Sam się palę, sam się zgaszę. O. Nie, nie. Dobrze, że ugasiłem sojusznika. Jednego pokonałem przeciwnika. Jednego ugasiłem sojusznika. Kurde! No nie zauważyłem go.
W ogniu się leczysz? To jest straszne. Nie masz szans na przeżycie. To jest straszne, co tu się dzieje, kochani. Ja nie wiem, jak ja mam to obserwować. Jednego przeciwnika pokonałem, jeden mnie zabił. O, chyba został tylko jeden. Został tylko jeden, ale ma shotguna. Czy mój towarzysz to zrobi? Czy mój towarzysz też polegnie? Dobrze, chyba mnie wskrzesi. Czemu się tak zawiesiła moja postać? Nie wierzę, no po prostu nie wierzę, jak to było skonstruowane. Uruchom beczkę, uruchom beczkę, uruchom beczkę. Strzel do beczki. Nie, mój przeciwnik też leży. To jest straszne, to jest straszne. Tu już nie ma szans, nie ma nadziei. Całą nadzieję szlag trafił. Wszyscy jednocześnie walczą w tym samym momencie. Masz za plecami człowieka. Co tu się dzieje? To jest po prostu jasna masakra. Ja jestem przerażony. Czy mój towarzysz da radę? Czy on to zrobi? Ja się na razie nie palę. Jest nadzieja, że będzie można mnie wskrzesić. Ale mieliśmy tutaj trzy grupy. Trzy grupy przeciwników. Czy my to przeżyjemy? Ja bym palił bardziej tego ostatniego. Trzymamy kciuki, trzymamy wszyscy kciuki za naszego sojusznika, że uda mu się nas wskrzesić i że uda mu się to wygrać. Bo jeżeli to wygramy, boss prawdopodobnie zostanie nam tylko do pokonania i odzyskamy nasze HP.
Czy ten hałas zwabi przeciwników? Czy oni będą wiedzieć, gdzie my teraz jesteśmy? Póki co wiemy, że przeciwnicy chyba walczą jeszcze z drugą grupą. Albo z trzecią, albo z czwartą, bo już tyle tu się dzieje. Nikt nie wie do końca, co się dzieje. Ja w tym momencie zaraz będę wskrzeszony i będę musiał to przeżyć. Muszę to przeżyć. Gdzieś są przeciwnicy. Ja już idę na poszukiwanie moich przeciwników.
If you need medikit,
Co tutaj miał nasz przeciwnik? Tu chyba ktoś jest. Tu chyba ktoś jest. Nie mogłem tego zrobić tak źle. Strasznie źle rzuciłem ten granat. On powinien wejść do środka. Mhm. Czy tam ktoś jest? Tak, wchodzimy, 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 wchodzimy. Szybka, agresywna sytuacja. Dominujemy, dominujemy mapę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze jest co z tym zrobić.
Okay, let's go boss now.
Czy my tu gdzieś mamy jakieś substancje palące? Poza naszymi towarzyszami. Szukamy jakiegoś rozwiązania. Szukamy czegokolwiek, by zyskać jak najwięcej. Tu już jest spalony łowca. Ale jeszcze tego spalimy. Oni tu gdzieś są. Oni tu na nas czekają i my musimy to zrobić. Nie udało mi się podpalić przeciwnika. Nie wiem, co w tym momencie zrobić. Musimy znaleźć jakieś rozwiązanie. Okej, chyba mi pingują, że powinniśmy iść zrobić bossa, tak. To są pingi, żeby zrobić bossa. Pójdziemy zrobić bossa, może odzyskamy szybko HP. Może się nie wskrzeszą, może nie będzie tak źle. Tam boss się chyba już robi.
Mamy ciężką sytuację. Nasi przeciwnicy chyba wpadli na ten sam pomysł, żeby już robić bossa. I oczywiście dostaję strzał. Miałem już tak mało HP, że musiało mnie to zabić. Zobaczmy, jak sobie poradzą nasi towarzysze. Tam już chyba jest tylko jeden przeciwnik. Nasz sojusznik umarł właśnie na dobre. Wszystkie jego paski HP zostały wykończone. Nasz towarzysz próbuje, jeszcze próbuje, jeszcze walczy, tak? Mamy dwóch przeciwników chyba. Słyszę podwójne kroki. Zobaczymy, co przedstawi nasz towarzysz. Nie będzie to łatwa gra. To na pewno. Nie liczę chyba nawet na to, że mnie wskrzesi. Nie zazdroszczę mu tego momentu, tak? Zostać sam na dwóch. Tam jeszcze pokonaliśmy paru przeciwników. No jest po prostu ciężko, tak? Byliśmy otoczeni z każdej możliwej strony. Zobaczcie w ogóle, jak strasznie wyglądają te miejsca. W rogach są manekiny, które po wejściu przez okno albo po szybkim wejściu do pomieszczenia można się pomylić, wystraszyć i oddać strzał do manekina, co zdradza twoją pozycję automatycznie. Zobaczcie, ile tutaj jest tych manekinów. To jest niesamowite. No i niestety zostałem podpalony. To raczej nie wróży nic dobrego. On nie ma zbyt dużo czasu, żeby mnie uratować, więc nie podejrzewam, żeby to się udało. Tak jak mówiłem, ta gra nie zawsze oznacza, że się wygrywa, tak? To jest trudna gra wbrew pozorom, bo nigdy nie wiesz, z której strony ktoś nadciąga. Musisz się liczyć z wieloma zmiennymi. I cóż, no, jeśli zobaczymy, jak bardzo HP mi ucieka. Zostało mi 25 HP. Nasz towarzysz ma małe szanse, żeby cokolwiek zrobić. Jeżeli jest trzech przeciwników, ja słyszałem co najmniej dwie pary kroków. No, nie zdąży mnie uratować. To już raczej nie ma na to szans.
Wiadomo, on nie może też rzucić się w wir akcji. Zaraz usłyszycie dźwięk, że zostało moje ciało spalone już doszczętnie, więc zostanie sam. Tak, dostaliśmy informację na samym środku ekranu, ja już nie żyję. Przeprosił, to miło z jego strony, aż go dodam do znajomych. Bardzo dobry gracz, muszę przyznać, że większość tych sytuacji przetrwał, takich trudnych. Dalej jest niezauważony. Czy on to zrobi? Czy on to zrobi i wygra tę gierkę? Chyba zabił pierwszą osobę. Nie wiem, czemu nie usłyszałem dźwięku zabójstwa. Pozostaniemy i będziemy kibicować naszemu towarzyszowi. Naprawdę gra świetnie. Podejrzewam, że dostał właśnie strzał z Mosina, bo zabrało mu to jakieś 130 HP. Widzieliście zresztą, że zostało mu niewiele z tego ostatniego paska HP. Ale nasz sojusznik bardzo dobrze myśli, dobrze taktycznie gra, bo leczy się zaraz po otrzymanych obrażeniach. Nie próbuje, nie walczy na siłę. Wszystko, wszystko robi z rozwagą, więc gra tak, jak powinien grać. Ma dwóch przeciwników. Ach, zdążyli się wskrzesić w takim razie. Czemu to nie siadło? To wyglądało, jakby miało usiąść. Jakby w tym momencie miało się zakończyć. Powinien się uleczyć. Ma jeszcze chwilę czasu. Powinien to zrobić, ale no, zdaję sobie sprawę, że liczy się z tym, że mogą go agresywnie zaatakować. Ja też mam przytłumiony dźwięk, jak to słyszycie. Dźwięk ten jest przytłumiony, ponieważ no, nie mogę mu już za bardzo podpowiadać, bo gdybym był z nim połączony w jeszcze jakiś inny sposób, to bym słyszał dokładnie te dźwięki. Oj, było bardzo dobrze. Zrobił bardzo dobrą próbę, zabił przeciwnika, który był na blisko, no i niestety z dystansu go ktoś jeszcze pokonał. Zachował bardzo długo zimną krew, więc wielki szacunek za tę grę dla niego. No cóż, jak widzicie, w grze Hunt nie zawsze się wygrywa. To nie jest tak, że każda gierka to będzie łatwa wygrana. Czasami to są sytuacje losowe i timing, tak? To tego się nie przewidzi. Akurat ktoś w danym momencie cię widzi, ty go nie widzisz, tak?
Na tym polega ta gra. Zobaczmy, ile osób udało nam się zabić. Głównie to naszemu koledze, którego obserwowaliśmy na koniec, udało się zabić kilku graczy. Więc zobaczymy. Zobaczymy, jakie wyszły statystyki. Zabiliśmy 4 graczy. Mnie się chyba też udało coś zabić, ale nie jestem pewny. Zobaczmy. Ostatni pojedynek, twoje... Łączna liczba zabić, tak? 6. Ach, no tak, bo się wskrzeszali. Mnie się udało chyba zabić tylko jednego, tak? No nic, ja dziękuję wam bardzo. Tak jak mówię, ta gra nie zawsze kończy się zwycięstwem. Nieważne jak dobrze grasz, czasami to jest po prostu zależne od czasu. Ja wam dziękuję za wspólną grę, za wspólną zabawę i zapraszam was do następnych materiałów. Trzymajcie się ciepło, cześć, cześć!